Czołem żołnierzyki moje kochane, witam wszystkich serdecznie z tej strony, kłania się nisko, kapitan Rutain. Moi drodzy, w końcu jest kolejny update do gry Hell Let Loose. Kazali nam sobie poczekać, jak zawsze. Mam nadzieję, że trochę przyspieszą tempo podawania tych update'ów. Powiem tak, troszeczkę o plusach i troszeczkę o minusach. Nie oczekujcie ode mnie tutaj bycia, powiedzmy sobie, takim spolegliwym i jeżeli coś nie działa, to żeby na to przymykać oko. Lubię Hell Let Loose, tak jak i wiele innych gier, ale znacie mnie, wiecie, że jeżeli coś jest nie tak, to oczywiście to wytknę. Wiem, że niektórzy oczekiwaliby ode mnie samych tutaj, powiedzmy sobie, cukierków, słodyczy i czekolady w stosunku do twórców gry, ale absolutnie tak nie będzie. Powiedzmy sobie tutaj najpierw o plusach. Dużym, potężnym plusem tego update'u jest nowa mapa Kharkov, która bardzo mi się podoba. Wykorzystanie, powiedzmy sobie, tekstur, wykorzystanie obiektów z poprzedniej mapy Kursk, wrzucenie ich na nową mapę, czyli profesjonalnie mówiąc wykorzystanie asetów, dodanie do tego śniegu, ale czego się obawiałem? Obawiałem się, że ten Kharkov będzie taki wielki i będzie tak otwarty jak Kurski. Kurczę, bardziej się pomylić nie mogłem. Naprawdę można tam znaleźć coś dla miłośników czołgów, piechota również. Bardzo ciekawe rozwiązanie, jeżeli chodzi o budynki. Dostępne są wszystkie piętra. Można fajnie naprawdę się postrzelać, można naprawdę fajnie podziałać na tej mapie. Jest ciężka, trudna w rozgrywce. Muszę powiedzieć, że to, co otrzymaliśmy w update'cie tym ostatnim, czyli te zimowe kamuflaże, sprawdzają się. Kto ich nie nosi, ten pipa, niech sam będzie sobie winny, że strzelają do niego jak do kaczki. Jedna rzecz, moi drodzy, jedna rzecz. Bardzo fajna sprawa, która jest w tej chwili zaimplementowana do gry, to presety. Warto jest sobie zrobić dwa presety. Jeden zimowy i jeden letni. Moi drodzy, dlaczego? Dlatego, że jeżeli w kamuflażu zimowym wybiegniecie na zielonej, pięknej Sainte Marie Eglise, bądź też na plaży Omaha, to będziecie po prostu krzyczeć: strzel do mnie, strzel do mnie. Sami wiecie, że wczoraj, przedwczoraj graliśmy na streamie, ogrywaliśmy ten najnowszy patch i aż w pewnym momencie zacząłem się śmiać, patrzę, gość biegnie w zimowym kamuflażu, normalnie jak tarcza na tle tych krzaków, mówię, no kurde, oszalał, nie? Także moi drodzy, pamiętajcie, zimowe kamuflaże tylko na białych zimowych mapach wtedy, tak działa jak najbardziej.
No fajny, fajny taki aspekcik. Oczywiście i odnośnie tutaj zimowych kamuflaży powiedzmy sobie, nie uniknęli pewnej wtopy odnośnie amerykańskiego kamuflażu zimowego, który nigdy nie istniał. Ale no cóż, no co ja mogę więcej powiedzieć? Na tym było głośno, o tym temacie było głośno na Reddicie. Myślę, że jak to się mówi po angielsku, enough said, czyli powiedziano już wszystko. Nie było takiego kamuflażu, nie wiadomo skąd wzięty, a odnośnie rzeczy nie wiadomo skąd wziętych, no to wystarczy popatrzeć na klasę Soviet Union Anti-Tank, moi drodzy, loadout, no i tutaj mamy bazukę. Moi drodzy, Rosjanie nigdy z bazuk nie korzystali, dostało to im po prostu dodane do gry, z tego względu, że no Atek rosyjski, sowiecki nie miał czym tak na dobrą sprawę zwalczać tych pojazdów. No, więc dodano mu bazukę, ale proszę się nie sugerować, żeby ktoś nie pomyślał, że taka broń była na wyposażeniu sowieckiej armii. Dobrze? Nie uczymy się historii z gier komputerowych. No i odnośnie minusów jeszcze jedna rzecz, moi drodzy. Jeszcze jedna rzecz, o której muszę wspomnieć, która przytrafiła nam się na streamie wielokrotnie, no nie tylko mi, to także współgrającym. Graliśmy na polskim serwerku. Muszę powiedzieć jedno. Garnizony. W tej chwili mechanika garnizonów jest zepsuta, garnizony odrzucają respienie. Czekamy 30-40 sekund i nagle bum, czekamy następne, nie respi nas, nie odradza na najbardziej wysuniętym garnizonie. To w tej chwili, moi drodzy, psuje grę troszeczkę, z tego względu, że jeżeli jest to nasz garnizon obronny i najbliższy do punktu, który bronimy, taki powiedzmy sobie takim rzutem na taśmę możemy się tam zrespić i bronić tego punktu. Nie możemy, nie jesteśmy w stanie, dlatego że po prostu gra nam nie pozwala, więc to troszeczkę ten bug bardzo, bardzo psuje rozgrywkę w tej chwili i to do tego może kosztować po prostu wygraną lub przegraną. No, także jest też już głośno na ten temat na Reddicie. Myślę, że twórcy zostali też poinformowani na ten temat, więc no, spodziewamy się update'u, jakiegoś patcha szybkiego, który to naprawi. Mam nadzieję, że nastąpi to szybciej niż później. Nie każą nam czekać miesiąc czy dwa, bo to naprawdę może doprowadzić do takich nieprzyjemnych sytuacji, w których to naprawdę na ostatnim garnizonie nie możemy się zrespić i przegrywamy walkę o punkt. No a wiemy, że tutaj naprawdę jest to bardzo ważne w tej grze. A odnośnie uzbrojenia, oczywiście miotacz ognia, który jest idealny do czyszczenia budynków i okopów. Myślałem, że będzie to jakiś jeden wielki spam miotaczowo-ogniowy, ale jednak nie jest. Przynajmniej dopóki wszyscy tego nie odblokują, bo jako powiedzmy sobie nacja sowiecka trzeba mieć wsparcie na levelu 6, a dla Amerykanów i Niemców na levelu 8. Oprócz tego jeszcze są dodane koktajle Mołotowa zamiast granatu, no i to też jest, myślę, całkiem, całkiem przyzwoite. Taki dodatkowy smaczek były w użyciu, dlaczego by nie? A ja jeszcze tylko bym posprawdzał, jak to działa na pojazdy. No i oczywiście, jeżeli chodzi o pojazdy, to jeepy, Kugelwagen i inne rzeczy zostały dodane, moi drodzy. Został także dodany gazik dla Sowietów, także możemy szybciej przemieszczać się po tej mapie. Ja już widziałem, że nawet wyścigi są organizowane. W ogóle fajna sprawa, można sobie saszelka położyć, żebym nie podpowiadał oczywiście, saszelka położyć na takiego jeepa i wjechać gdzieś tam w strongpointa, zobaczyć, jak to zadziała, saszelka LU2 na przykład, z podwójną siłą uderzenia. No, dodaje to pewnego rodzaju smaczku i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, całkiem pozytywny update. Mam nadzieję tylko, że tych update'ów będzie więcej, że trochę więcej treści wniosą, nie więcej DLC, a więcej treści. Jedna mapa na pół roku to troszeczkę mało, szczególnie biorąc pod uwagę, że gra już troszeczkę istnieje. Ja bym poprosił na przykład o tę wersję z przywrócenie wcześniejszych wersji Sainte-Marie-Église, Sainte-Marie-du-Mont jako wariantów, powiedzmy sobie, do rozegrania, bo one były bardzo, bardzo fajne, ciekawie zaprojektowane. Troszeczkę bym też na pewno popracował nad tym, żeby ten tryb nocny wnieść na więcej map i przede wszystkim, żeby zablokować jasność na trybie nocnym. Tak, tak, tak. Niektórzy podkręcają jasność na 100% i wtedy już nie ma trybu nocnego, widzą wszystko jak w dzień, co jest troszeczkę nie fair, to myślę powinno być naprawione. No i oczywiście dalej nie ma tutoriali, ale tutoriali się nigdy nie doczekamy, nie liczmy na to, nie ma tutoriali, nie ma poligonu, więc nie ma gdzie się szkolić, a jak ktoś chce się podszkolić, popatrzeć co i jak, to zapraszam do siebie na streamy, zapraszam do wspólnej gry. No i oczywiście jest sekcja poradników, w których to możecie początkujący gracze zobaczyć co, jak, gdzie, kiedy. No, powiedzmy sobie tak, większość z nich, praktycznie wszystkie są dalej aktualne. W grze zaszło parę pewnych zmian, ale są dwie. Nie? Dalej nie będziemy kończyć. Dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że łapeczki zostaną pod filmem. Mam nadzieję, że zobaczymy się w przyszłym tygodniu na strumykach. No i przede wszystkim, że będziecie się dobrze bawić. Tak jak powiedziałem, coś naprawili, coś zepsuli, nie byłby to update w Hell Let Loose. Tylko z tymi garnizonami mam naprawdę nadzieję, że szybko, szybko to naprawią. No i jeszcze wersji konsolowej nie sprawdzałem. Dajcie mi znać, czy na konsolę też padł ten update, czy jeszcze go nie ma, bo na konsoli wersję też mam, ale tam córka okupuje, więc nie mam kiedy tego wrzucić. Dobra, moi drodzy, łapka w górę, mam nadzieję, została, subskrypcja, mam nadzieję, została. Do zobaczyska na polu walki. Trzymajcie się, hej!